Pijmy piwko, kej smakuje, bo tyn napōj kożdy degustuje. Pijmy piwko, kej mōmy nalōne, wesoło kōmpania, wszyscy se śpiywōmy.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje. Zgodnie z zapowiedzią, dzisiaj przetestujemy sobie kolejne piwko od browaru ReCraft. Kolejne z Juicy Sour Series. Tym razem będzie to guawa, opuncja oraz grapefruit. Guawa pewnie gdzieś spotkałem się w jakichś napojach. Opuncja z kolei kompletnie nie wiem, co to takiego, ale po wyglądzie przypuszczam, że będzie to coś z rodziny kaktusowatych, więc nie wiem, czy tutaj oczekiwać jakichś takich coś, co smakowałoby jak kaktus, nie wiem, coś takiego. A też piłem jakieś takie napoje o smaku kaktusa, chociażby chyba Tymbark ma w swojej ofercie właśnie coś z kaktusa, nie? Owoce świata czy coś takiego. No i grapefruit, no to grapefruit, no to wiadomo, każdy z nas powinien już raczej znać. Czytamy. Juicy Sour Series. Guawa, opuncja, grapefruit. Piwo jasne w stylu Juicy Sour Ale. Niczym spojrzenie przez różowe okulary, nasz nowy Juicy Sour poprawi wam humor i odmieni szarą jesienną rzeczywistość. Jesienną? <laughs> Mamy dzisiaj, ja wam powiem, jak jest pogoda. Teraz mamy 34 stopnie w Rybniku. Jest wietrznie, ale jest 34 stopnie, także wentylator chodzi po prostu już tutaj z pełną mocą. Nie? Dobra. Tak, szarą jesienną rzeczywistość. Odnajdziecie w nim słodką guawę, cierpko-kwaskowy grapefruit oraz aromatyczną i zaskakującą opuncję. Dajcie się oczarować kuszącej i ciepłej barwie oraz niespotykanym aromatom. No i dalej mamy tłumaczenie po angielsku. Mamy alkohol 3,5% objętości, ekstrakt 14 stopni, Belgia albo Plato. No i goryczka 1 na 5 kropek. Oczywiście otwieracz, piwo kraftowe, PSBR. Pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński, karmelowy, kuki, słód pszeniczny, płatki owsiane, pire z guawy, pire z opuncji, sok z grejpfruta, laktoza, chmiel Ariana, też pierwszy raz się spotykam z takim <laughs> chmielem, drożdże Saccharomyces, no nie wiem, te nazwy są dla mnie dziwne, ale akurat te drożdże akurat kojarzę, oraz bakterie Lactobacillus. Ciągle nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale każdy wie, o co chodzi, <laughs> tak? Zresztą możecie przeczytać sobie sami ze zdjęć.
Logo browaru ReCraft, wyprodukowana w Polsce, Made in Poland by Browar ReCraft SP z o.o., ulica Sztygarska 27, 41 608, Świętochłowice, telefon 48 327 701 390. No i oczywiście link do ich Facebooka, jak i też Instagrama, no bo już sprawdziłem, nie mają niestety swojej oficjalnej strony internetowej, tylko po wpisaniu tego adresu browarrecraft.pl przenosi Was od razu na ich właśnie facebookową stronę. Objętość 500 ml, należy przechowywać w chłodnym i zaciemnionym miejscu. Numer partii produkcji najlepiej spożyć przed. I mamy tutaj 2 grudnia 2024. No i tutaj też jakieś u góry cyfry 247 23. Także chyba numer partii. Kod kreskowy, no i oczywiście piktogramy, że nie prowadzimy po alkoholu, w ciąży nie pijemy, no i też sortujemy amelinium. No w taki upał człowiek zdecydowanie ma ochotę napić się czegoś kurde zimniutkiego, owocowego. Więc zobaczmy. Wydaje mi się, że trochę wyłączę ten wentylator, żeby mi tutaj nie rozwiewał tych zapachów. Bo kurczę jest włączony na full, to jest po prostu taki upał w pokoju, że to jest masakra. Mieszkanie całe wyotwierane, okna, wszystko, żeby jakikolwiek przewiew był. Ale dobra, do rzeczy. Wydaje mi się, że chyba bardziej tutaj dominuje w zapachu spuchy ta guawa. I może gdzieś tam przeplata się ten grapefruit. Natomiast jeśli chodzi o tą opuncję, nie wiem kompletnie, co to takiego jest. Nie wiem, jak to może pachnieć, ale no raczej nie mam jakichś takich skojarzeń z tym barkiem kaktusowym. Ale wydaje mi się, że tutaj ta guawa i gdzieś tam ten grapefruit może się przewijać. Ale ogólnie no pachnie owocowo. Polewamy. No trzeba powiedzieć, że barwa dosyć ciekawa. Taka faktycznie kurczę soczkowata, ale też taka faktycznie grapefruitowa. Taka, nie powiedziałbym, że ananasowata, a już taka faktycznie kurczę, no. Taka brzoskwiniowa, taka morelowa, no to coś w ten deseń, nie? Niezbyt obfita, drobnopęcherzykowa biała piana. No, oczywiście barwa wiadomo, że nieprzejrzysta, mętna.
No wydaje mi się, że chyba, kurczę, tutaj zdecydowanie ta guawa dominuje. Jakieś takie odnoszę wrażenie, że gdzieś prawdopodobnie się już z tym zapachem albo tym smakiem spotkałem w jakichś napojach i nie jestem pewien, czy to właśnie był jakiś tymbark, kaktus, guawa, coś tam. Chyba prawdopodobnie tak, że będą to jakieś właśnie tymbarki, owoce świata czy coś takiego, nie? Najwyżej gdzieś wam tam z miejsca zamieszczę zdjęcia, o które dokładnie produkty chodzi. No ale jest tu jeden z takich dominujących zapachów, tylko nie wiem, który. Wydaje mi się, że to może być prawdopodobnie ta guawa, chyba że to jest faktycznie ta opuncja, ale nie wiem. Ale pachnie naprawdę obiecująco. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Znowu czuć tutaj na końcu te płatki owsiane, tak? Przypomnijmy, one są w składzie. Słód jęczmienny, pilzneński, karmelowe kuki, słód pszeniczny, płatki owsiane, tak, są tutaj wymienione w składzie. I rzeczywiście tutaj na końcu czuć. Z kolei znowu odnoszę takie wrażenie, że jest to kolejny z takich bardziej lightowych sourów. Rzeczywiście ta kwaśność to nie jest tutaj na jakimś takim poziomie, wiecie, nie? Że to piwo jest faktycznie takie kwaśne, kwaśne. Powiedziałbym, że to znaczy się ono jest takie kwaskowe, ale no znowu ta kwaśność no jest taki... No tak jak mówię, no jest kwaskowe, a nie faktycznie kwaśne, nie? Taki, powiedziałbym, jeden z lightowszych. Kolejny taki bardzo lightowy sourek, nie? Naprawdę nie potrafię powiedzieć, który z tych owoców tutaj dominuje, ale kurczę, no, wydaje mi się, że zarówno w zapachu spuchy, ze szkła, jak i w smaku, tutaj chyba faktycznie ta guawa tutaj dominuje. Zdecydowanie najbardziej. Jakoś tego grapefruita tutaj tak niespecjalnie wyczuwam. Wydaje mi się, że to może być guawa bądź opuncja, nie wiem. No kurczę, jakieś takie mam skojarzenia właśnie z tym tymbarkiem kaktusowym. Ale nie jestem w 100% pewien, nie? Nie wiem, słuchajcie, nie będę zgadywał. Piwo jest dobre, fajne, owocowe. Chce się brać łyka po łyku. No tylko, że znowu ten poziom tej kwaśności no nie jest dla mnie do końca zadowalający. Pije się to naprawdę przyjemnie, chce się brać łyka po łyku, to piwo zachęca do brania kolejnego łyka, ale No raczej po sourze oczekiwałbym jednak, że to piwo faktycznie będzie takie bardziej kwaśne. Ono jest takie kwaskowe, no po prostu. Tak jakby kwaskowość wynikająca z owoców, a nie faktycznie, że to piwo było takie kwaśne, nie? Że takie faktycznie sour, nie? To znaczy się, wiadomo, ja też nie oczekuję kwaśności na poziomie gumy szok czy coś, no ale piłem już soury, które no faktycznie były kwaśne, nie? A tutaj no jest takie kwaskowe po prostu to piwo, nie? Jest dobre, no. Co mogę wam więcej o niej powiedzieć, no. Jest dobre, ale znowu oczekiwałbym jednak troszeczkę, odrobinę więcej tej kwaskowości, nie? Żeby to piwo było faktycznie takie kwaśne, nie? Takie faktycznie sour. Nic, moi drodzy, to by było na tyle. Także jeżeli się odcinek podobał, to zostawcie łapkę do góry, suba, dzwonka. Zaglądajcie na pozostałe social media, do których odnośniki znajdziecie pod spodem w opisie filmu. I widzimy się w kolejnym odcinku tej serii. Także na razie i do zobaczenia.